Czy jestem dupkiem za to, że zapytałem żonę mojego taty, dlaczego oczekiwała, że poprowadzi mnie do ołtarza, skoro nie jest moją mamą? Moja mama zmarła, kiedy byłam w przedszkolu, a tata ożenił się ponownie dopiero w wieku 22 lat. Nie umawiał się na randki, kiedy ja i moje rodzeństwo byliśmy dziećmi. Jego żona jest w porządku. Nie jest moją ulubioną osobą i uważam, że jest trochę nie na miejscu, jeśli chodzi o jej relacje ze mną i moim rodzeństwem. Oni czują to samo. Sprawia wrażenie, jakby oczekiwała, że zostanie zaakceptowana jako nasza matka, a nie jako partnerka, żona naszego taty. Jesteśmy blisko z tatą. Nigdy nie dał nam tego samego odczucia. Nadal spędza z nami czas indywidualnie, bez swojej żony lub innych osób w pobliżu. Ale ona zdecydowanie sprawia takie wrażenie. To dla mnie dziwne, ponieważ wszyscy byliśmy dorośli, a ja jestem dzieckiem w rodzinie, więc moje rodzeństwo było jeszcze starsze, kiedy poślubiła naszego tatę. A myślenie, że miałaby pełnić jakąkolwiek rolę matki, jest dla mnie dziwne. Mój tata jednak ją kocha i jest szczęśliwy, a ona jest wystarczająco miła poza tym, więc nie wzbudzamy niepokoju. Jednak jest to teraz sytuacja, w której zacząłem kołysać łodzią i zastanawiam się, czy jestem przez to dupkiem. Moja narzeczona Eli i ja pobieramy się i zdecydowaliśmy, że oboje chcemy iść do ołtarza. Chciała iść z rodzicami, więc pomyślałem, że fajnie byłoby poprosić mojego tatę. Zgodził się. Bardzo się tym przejął. Powiedział, że chciałby, aby moja mama była tutaj z nami i tak, ja też, tak bardzo. Później żona mojego taty podeszła do mnie i powiedziała, że chętnie poprowadziłaby mnie do ołtarza i chciała, żebym wiedziała, że nie muszę prosić o to mojego taty. Zapytałem ją, co ma na myśli, a ona założyła, że chce ją, ale boję się zapytać. Powiedziałem jej, że wcale tego nie chciałem. Powiedziała mi, że to było nieoczekiwane i kiedy usłyszała, że poprosiłem tatę, spodziewała się, że zamiast tego będę chciał ją. Zapytałem ją więc, dlaczego oczekuje, że poprowadzi mnie do ołtarza, skoro nie jest moją mamą. Wyglądała na urażoną, gdy ją zapytałam i powiedziała mi, że nie muszę być tak nietaktowny. Powiedziałam jej, że naprawdę pytam i że nie rozumiem. Wtedy powiedziała, że najwyraźniej źle zrozumiała relację, jaką ma ze mną i moim rodzeństwem i mogę zachować moje bezmyślne pytania dla siebie. Mój tata również był zdezorientowany jej reakcją. Powiedziałem mu, co się stało i nie miał pojęcia. Jest jednak naprawdę wkurzona.